Witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj opowiem Ci o historii mojego kursanta, który poznawał dziewczyny, ale nic z tego konkretnie nie wychodziło. Te dziewczyny spotykały się z nim, no ale to było jedno, dwa spotkania i to w ogóle nie szło dalej. Potem kontakt się urywał. Chłopak się zastanawiał, co się dzieje, dlaczego tak jest. No i zwrócił się do mnie, przeanalizowaliśmy jego życie, sytuacje te, które miał z dziewczynami. Dlatego też Ci dzisiaj opowiem, co takiego nie powinieneś robić, jeśli chcesz mieć fajne relacje z dziewczynami, chcesz mieć fajne tutaj sytuacje na związek, czy nawet na dłuższą relację. Więc on się spotykał z dziewczynami i myślał, że jak dziewczyna mu raz powie nie, to on już dalej się nie będzie posuwał, tak? Przykładowo poznał kiedyś pewną blondynkę, próbował położyć jej rękę na kolanie, ona mu powiedziała: zabierz tą rękę, uśmiechała się, mówiła, że tam nie jest taka. On od razu stwierdził, że już w ogóle nie będzie tego robił, że będzie czekał do którejś tam randki i się nie doczekał, tak? Bo po trzeciej randce już w ogóle znajomość się skończyła. Inna sytuacja, też poznał jakąś tam brunetkę, chciał ją pocałować, przybliżył usta, ona się odsunęła, w ogóle już też odpuścił, stwierdził, że nie będzie tego robić, no bo ona się jeszcze obrazi, bo to będzie na siłę kolejny raz na kolejnym spotkaniu. Co się stało? Minęło jedno spotkanie i było dokładnie tak samo. Dziewczyna przestała być nim zainteresowana. Więc jeśli ty tak działasz, że próbujesz coś zrobić z dziewczyną, pocałować ją, ona ci mówi teraz nie, ale się uśmiecha i już rezygnujesz, to nie będziesz odnosił żadnych sukcesów w relacjach, tak? Dlaczego? No bo kobiety z góry są problematyczne, oporne, mogą mieć różnego rodzaju dąsy, fochy i to jest normalne, tak? Pytanie, jak ty do tego podchodzisz? Czy ty podchodzisz w ten sposób, że faktycznie odpuszczasz i twierdzisz, że jak ona mówi nie, to nie, czy pomimo tego próbujesz za jakiś czas, jeśli ona się uśmiecha, to często to może być tylko test dziewczyny, a nie tak naprawdę prawdziwa blokada, bo prawdziwa blokada to jest na zasadzie bardziej takiej, że dziewczyna nie chce, ale się nie uśmiecha, rzuca jakiś chamski komentarz, widać po niej, że się wkurzyła, wtedy można uznać to za blokadę, tak? Natomiast jeśli ona się uśmiecha, kiedy próbuje się pocałować, to nie jest żadna blokada, to jest tak naprawdę test dziewczyny i pokazanie z jej strony, że tutaj ona tego chce, ale na razie na przykład jest zblokowana logicznie, bo to się dzieje za szybko, to jest załóżmy trzecia minuta randki i nie było wystarczających emocji, zrobiłeś to tak po prostu z automatu, a ona tego jeszcze nie czuła, za mało miała gdzieś tam tej chemii w rozmowie, tak? I dlatego to nie weszło. I to jest, myślę, bardzo istotne, bo zauważyłem, że często odpuszczacie za wcześnie z dziewczynami. Poznajesz dziewczynę, spotykasz się, próbujesz do czegoś doprowadzić i już od razu nie wychodzi, ty się poddajesz. Tak samo nieraz miałem kursanta na szkoleniu, podszedł do bardzo atrakcyjnej dziewczyny, ona się śmiała, ale mówiła, że się spieszy, to jej powiedział, to ci nie będę przeszkadzał, tak? I wrócił do mnie.
I ja wtedy mu mówię, co ty robisz, chłopie? Dziewczyna się śmiała, była zainteresowana. Tylko cię poinformowała, że się spieszy gdzieś tam na pociąg. Czemu jej nie odprowadziłeś? Czemu nie pogadałeś z nią dalej? Czemu nie wziąłeś numeru telefonu? Tylko odpuściłeś. No i konsekwencje tego były, tak jak się domyślasz, kiepskie. Nie poznał tej dziewczyny, musiał szukać dalej. I to jest warte, żeby sobie uzmysłowić, że jednak powinieneś też do końca prowadzić te podrywy, relacje, a nie odpuszczać w środku. Nawet jak ona ci nie odpisuje, to i tak powinieneś za jakiś czas spróbować. Oczywiście stosując tą metodę kary i nagrody, którą wprowadziłem, no bo to wtedy, to dla Was nawet w Mistrzu Emocji 3, no bo to wtedy też ułatwia cały podryw, cały proces zdobywania dziewczyny, ale tam już też przedstawiam szczegóły, też mówiłem trochę o tym w moich filmach poprzednich, także obejrzyj sobie, jak jesteś nowy na kanale. W każdym razie jest to bardzo istotne, żeby nie odpuszczać od razu, bo wtedy już nie masz szansy, żeby ją często ponownie zdobyć, jeśli spotkałeś się na ulicy, ona pojedzie gdzieś tam do Warszawy, nigdy jej nie zobaczysz, tak? Podobnie na randce, możesz dziewczynę do siebie zniechęcić, tak? Poprzez to, że jesteś niekonsekwentny, ona sobie może pomyśleć, że jesteś facetem miękkim, słabym, mało odważnym, sam nie wiesz, czego chcesz, nie jesteś zdecydowany i to oczywiście dla kobiety nie będzie atrakcyjne i nic z tego konkretnego tutaj nie wyjdzie. I dziewczyny często nawet z własnego doświadczenia Ci mogę powiedzieć, że jak miałem koleżanki, to wyśmiewały takich facetów, że spotkałam się z nim i tam mnie ledwo złapał za kolano i nic z tego nie wyszło, bo on się wstydził i czuć było taką nawet pogardę w głosie, tak, niejednokrotnie, czy ironiczny komentarz. I widzisz, to jest to, co drażni kobiety. One nie lubią mieć do czynienia z facetami, którzy nie wiedzą, czego chcą, którzy się zbyt dużo zastanawiają, co z nią robić i przede wszystkim zbyt bardzo zwracają uwagę na to, co ona mówi. No bo za każdym razem, jak powtarzam, zwracasz na to uwagę, to masz problemy, bo ty nie myślisz za siebie, co ty byś chciał, jak ją prowadzić, tylko myślisz za kobietę, co prowadzi do tego, że no, masz jeszcze większe problemy, tak? Więc skup się na tym, co ty chcesz z nią zrobić. Nawet jak ci na początku powie nie, ale się uśmiecha, są te emocje, tak? Bo to jest też warunek konieczny, żebyś to robił w prawidłowy sposób, to kontynuuj, no bo jak nie ma emocji, to robisz to właściwie na siłę. Ale jak są emocje i podszedłeś na ulicy, czy próbowałeś ją pocałować, dotknąć, to podkręć te emocje jeszcze bardziej, tak? Jeśli nie zgodziła się na dotyk, pocałunek, czy tam numer telefonu, jak bierzesz przy podejściu i potem spróbuj znowu, tak? I to jest tak zwane nastawienie, które prędzej czy później pozwoli Ci zdobyć każdą dziewczynę, bo zobacz, nawet jak podejdziesz, ona Ci powie, że się spieszy, a Ty zażartujesz, a Ty zaczniesz nakręcać emocje i powiesz, to fajnie, biegnij szybciej i się zaczniesz śmiać, To odbijesz tą piłeczkę. Ona bardziej tutaj zacznie inwestować emocje, może się zatrzyma, może jeszcze bardziej ją rozbawisz i to już jest lepszy podkład do tego, żeby coś z nią zrobić, niż powiedzieć dziewczynie, masz rację albo nie będę ci przeszkadzał, tak? To jest typowe przymilanie i kobiety nie chcą takich facetów. Im bardziej taki będziesz, tym bardziej one będą się dystansować, będą ci mówić, że tego nie czują, a ty się będziesz zastanawiał, o co tu chodzi. Także trzeba trochę mieć cechy tego bad boya. Ja nie mówię, żeby być wrednym, złym dla kobiet, chamskim, bo to też zepsuje emocje, tak? Ostatnio jeden chłopak tu napisał komentarz, że on był bad boyem, był zły, chamski i dziewczyny jakoś go zostawiały, tak? Bo to nie chodzi o to, żeby być też złym, chamskim, bo oczywiście kobieta musi mieć motywację, żeby czerpać tutaj szczęście z relacji z tobą, pozytywne emocje, więc też to wszystko musi być wypośrodkowane. Jak jesteś chamski, poznajesz dziewczynę i od razu jesteś burakiem, nie wiem, jakieś tam wyzwiska stosujesz nawet w stosunku do niej, no to jest logiczne, że w ogóle jej nie poznasz, bo ją zniesmaczysz, ona nie będzie miała tej motywacji. Także nie piszcie takich rzeczy, bo to też świadczy o poziomie intelektualnym niektórych osób, które gdzieś tam zobaczyły jeden film i od razu to krytykują. Prawda jest taka, że wystarczy czasami oprócz tych pozytywnych emocji zaakcentować pewne cechy takie, które dadzą jej też te negatywne emocje i dzięki temu znajomość popłynie dalej, ale i tak najważniejsze uważam w całym zdobywaniu jest to, żebyś był niewzruszony. Nawet jak ona ci mówi nie, to ty powinieneś dalej nakręcać te emocje i konsekwentnie na końcu brać numer telefonu czy doprowadzać do pocałunku. I mógłbym ci tu 100 sytuacji opowiedzieć. Nawet więcej niż 100 z mojego życia, z życia moich znajomych, tak, gdzie poznali dziewczynę i właśnie za pierwszym razem to nie weszło, bo ona tam mówiła, że się nie będzie dotykać, czy nie będzie się całować, czy że my się nie znamy na tyle. I potem za którymś razem, nakręcając emocje, wszystko ułożyło się zupełnie inaczej. I mało tego, jak ty będziesz potrafił się przebić przez jej opory, blokady, to zauważysz, że potem takie kobiety są ci wierniejsze, bardziej zaangażowane, a nawet bardziej zakochane. Mój kolega kiedyś poznał dziewczynę w Warszawie, ona tam miała niby narzeczonego chłopaka, on tam ją porządnie nakręcił, doszło do czego miało dojść u niego tam w biurze i dziewczyna bardziej się nakręciła na niego i zakochała się bardziej w nim niż w swoim tam chłopaku, z którym była zaręczona. No powiesz, sytuacja nieprawdopodobna, tak? Ale zachowanie kobiet właśnie często działa jak wahadło. Jest z jednej strony nakręcone, ale jak przeciągniesz to na drugą stronę, to ona zacznie jeszcze bardziej angażować się w relacje z tobą. Poza tym pamiętaj, że niejednokrotnie kobiety też spotykają się z facetami, z którymi nie są do końca szczęśliwe, bo tak wyszło w życiu, bo koleżanka ją poznała z takim gościem i to jest też ważne, żeby zdawać sobie z tego sprawę, że uwodząc, zdobywając kobietę pomimo jej oporów, ona zawsze ci będzie wierniejsza, bardziej zaangażowana i to są te plusy właśnie takiego podrywu. Więc dla Ciebie to jest dobra informacja, żebyś się nie poddawał na początku, bo nagroda będzie wielka. Jak się uda, To potem będziesz miał często dużo bardziej satysfakcjonującą znajomość, relację, związek z taką kobietą niż z dziewczyną, która od razu w 2 minuty ci dała numer. Poza tym ćwiczysz swoje umiejętności interpersonalne, pewność siebie i kobiety też to czują, tak? Potem w innych rozmowach. Także podstawowy błąd początkujących: odpuszczanie za szybko, które powoduje, że ty więcej tracisz, bo się nie rozwijasz, nie eskalujesz tych relacji na maksa i oczywiście też potem musisz więcej podejść wykonać, żeby coś z tego konkretnego było. Ostatnio przyjechał do mnie chłopak, który mówił mi na szkoleniu, że 350 podejść wykonał. Krzysiek, ćwiczyłem, podchodziłem, nic nie wchodzi. I znowu zaczęliśmy to wszystko analizować i to był ten problem, o którym Ci mówię też tutaj. On za szybko odpuszczał. Dziewczyna tam mówiła, że nie ma czasu, ale się uśmiechała, patrzyła na zegarek na przystanku. Nie, to już jest zajęta, nie wolno, tak? Nie wolno rozmawiać. A właśnie, że wolno. Właśnie, że powinieneś, tak? Bo takie sytuacje tak naprawdę budują Twój autorytet przy tej dziewczynie. Po tym ona zauważy, że Ty masz faktycznie pewność siebie, to poczucie własnej wartości i że zasługujesz na jej atencję, uwagę. Pamiętaj, bardzo wielu facetów odpuszcza od razu, jak zauważy, że dziewczyna mówi, że się spieszy, czy że kogoś tam ma. Natomiast często to są takie gdzieś tam fantazje kobiety, opory, testy i przez to należy się przebijać, jeśli chcesz mieć naprawdę niezłe efekty, piękną dziewczynę, wierną kobietę, to na tym się musisz skupić, bo bez pokonywania właściwego oporów nic nie uzyskasz i będziesz ciągle poznawał zbyt łatwe dziewczyny, czyli takie po rozstaniach, być może zostawiła toksycznego chłopaka, ma jakieś tam problemy psychiczne i ty się napatoczyłeś, trafiłeś na nią, bo była łatwa, tak? I związek taki masz jak masz, jakieś tam nerwy, kłótnie, żale, pretensje. Tak to w wielu sytuacjach wygląda, że te toksyczne dziewczyny są łatwiejsze w podrywie na początku. Typowy przykład już Ci kiedyś podawałem, nawet syndrom samotnych matek, sytuację, gdzie kobieta była z rodziny alkoholowej, spotykała się z alkoholikiem. To wszystko będzie też wpływało na Twój związek. I oczywiście takie kobiety mogą być łatwiejsze w podrywie na początku, ale potem konsekwencje będą o wiele trudniejsze. Także pokonywanie oporów, blokad musisz się nauczyć, jeśli chcesz mieć naprawdę dużą skuteczność. Żeby Ci ułatwić ten cały proces, przygotowałem dla Ciebie najnowszy materiał, jak pokonywać opory, blokady kobiet, niszczyciel oporów. I w tym materiale dokładnie tłumaczę, co takiego powinieneś robić, jak pokonywać właśnie te wymówki dziewczyn, jak się do nich zwracać, co mówić dalej, jak podkręcać emocje. Mnóstwo wartościowych case'ów, przykładów, tak żebyś miał efekty i żebyś zdobywał dziewczyny, na które tak naprawdę zasługujesz, które będą Ci wierne, które będą Cię darzyć szacunkiem, a nie tylko kobiety, które są toksyczne, które Tobą gardzą, które, nie wiem, potem w późniejszej relacji Cię wyśmiewają. Tak to właśnie działa. Jak pójdziesz na łatwiznę za szybko, to potem to się może tak skończyć, jak o tym mówię. Także bardzo wartościowa wiedza, bez względu na to, czy teraz chcesz odzyskać dziewczynę, rozkochać koleżankę, Podejść do dziewczyny na ulicy. Potrzebujesz takiej wiedzy, żeby przełamać kolejne opory dziewczyny, żeby ona tak naprawdę Ci uległa, bo tylko wtedy ona w rzeczywistości zainwestuje i będziesz w stanie ją rozkochać. Inaczej to będą tylko tak naprawdę ciągłe sytuacje, gdzie Ty odpuszczasz, nie wiesz, co powiedzieć, rozmawiasz logicznie z dziewczyną i ta logiczna rozmowa będzie Ci wszystko psuła. Sam zauważysz, że ona nie będzie reagować tak, jak tego chcesz i potem Ci napisze, że ona tego nie czuje, albo w ogóle nic Ci nie napisze, nie będzie kolejnego spotkania. Przemyśl to, co powiedziałem i do środy, do północy masz ten materiał tutaj 30% taniej. Mój najnowszy, nagrany od zera materiał w oparciu o najnowsze doświadczenia ze szkoleń, jak przełamywać opory kobiet. Naprawdę polecam, bo to jest coś, od czego powinieneś zacząć właściwie naukę relacji, uwodzenia, podrywu. No jeśli nie potrafisz sobie radzić z oporami kobiet, to polegniesz na pierwszej lepszej sytuacji, stracisz atencję atrakcyjnej dziewczyny, także zacznij od tego. Tu masz linka, gdzie wejść, jak to pobrać. Do środy, do północy 30% taniej. Zapraszam do korzystania z oferty i oczywiście wykorzystuj tą wiedzę w praktyce. Napisz do swojej byłej dziewczyny, napisz do koleżanki, która Cię odrzuciła. Sam zobaczysz, co się stanie, jakie będą reakcje i jak kobiety będą reagować, a gwarantuję Ci, że nastawienie dziewczyn od razu zacznie się zmieniać. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!